Pływanie jest dyscypliną olimpijską od początku nowożytnych igrzysk. Współcześnie rozgrywanych jest po 16 konkurencji dla mężczyzn i kobiet. Basen olimpijski ma 50 metrów długości i 25 metrów szerokości. Mieści się na nim 10 torów, ale tylko 8 jest używanych w czasie zawodów. Na krańcach basenu ustawione są słupki startowe, a na końcowych ściankach umieszczone są sensory reagujące na dotyk ręki zawodnika. Na Igrzyskach Olimpijskich zawodnicy pływają w czterech stylach. Jednym z nich jest styl klasyczny, potocznie nazywany żabką. W tym stylu rozgrywane są dwa wyścigi, na 100 metrów i na 200. Polega on na ruchu obu ramion najpierw do przodu, a potem równoczesnym zagarnianiu wody na zewnątrz i do tyłu. Pływak leży na wodzie piersią w dół. W stylu grzbietowym, zgodnie z nazwą, pływa się na plecach. Ramiona wykonują naprzemienny zamach do tyłu, zagarniając wodę podczas zanurzenia. Nogi w tym czasie wykonują energiczne ruchy przypominające pracę rybich płetw. W tym stylu również rozgrywane są dwa wyścigi, na 100 i 200 metrów. Styl dowolny jest synonimem kraula, stylu polegającego na wykonywaniu ramionami naprzemiennych ruchów w przód z równoczesnym zagarnianiem wody w fazie, kiedy ramiona znajdują się pod wodą. Nogi też naprzemiennie uderzają w wodę w górę i w dół poprzez zginanie ich w kolanach. W tym stylu kobiety i mężczyźni pływają na dystansach 50 metrów, 100, 200 i 400. Ponadto kobiety walczą na 800 metrów, a mężczyźni na 1500. Są też dwie sztafety, w których i kobiety, i mężczyźni pływają kraulem 4 razy 100 i 4 razy 200 metrów. Ostatni z olimpijskich stylów pływackich to motylek. W nim także pływa się na brzuchu. Ramiona wyrzucane są równocześnie ruchem kołowym ponad wodę do przodu i zagarniają wodę podczas ruchu powrotnego. W tym samym czasie złączone nogi wykonują ruchy w górę i w dół poprzez energiczne zginanie i prostowanie kolan. W tym stylu wyścigi odbywają się na dwóch dystansach 100 i 200 metrów. Trzy pozostałe konkurencje pływackie to wyścigi stylem zmiennym. Rozgrywane są na dystansach 200 i 400 metrów oraz w sztafecie 4 razy 100. Zmienny dystans oznacza, że zawodnik lub zespół każdy odcinek równy 1/4 dystansu musi przepłynąć innym stylem. Najpierw na grzbiecie, potem żabką, motylkiem, a na koniec kraulem. W każdej konkurencji po przepłynięciu jednej długości basenu zawodnicy muszą dotknąć ściany wyposażonej w specjalne czujniki. W stylu klasycznym i motylkiem czujniki uruchamia się ręką. Na dystansach grzbietowym i w kraulu nogami po wykonaniu podwodnego obrotu i odepchnięciu się od ściany basenu.
W ciągu ostatnich 20 lat najważniejszą zmianą w pływaniu było wprowadzenie możliwości przepłynięcia części dystansu pod wodą, tuż po starcie i po każdym nawrocie. Zawodnicy te fragmenty pokonują stylem symulującym ruchy delfina. Wtedy prędkość pływaków jest największa. Możliwość ta nie dotyczy stylu klasycznego. W kontekście pływania często pojawia się pojęcie międzyczas. Oznacza ono czas, w jakim zawodnik przepłynął jakąś część dystansu. Międzyczas pokazuje tempo i jest wskaźnikiem, jaki może być końcowy rezultat osiągnięty przez zawodnika, na przykład lepszy od rekordu świata. W konkurencjach pływackich niedoścignioną potęgą są zawodnicy z USA. Reprezentacja tego kraju ma na swoim koncie ponad 200 złotych medali olimpijskich. Największą gwiazdą tej dyscypliny jest Michael Phelps, który zdobył 22 medale olimpijskie. Jest to rekord wszechczasów nie tylko w pływaniu, ale we wszystkich dyscyplinach olimpijskich. 18 z nich to medale złote, z których 8 Phelps wywalczył na jednych igrzyskach w Pekinie w 2008 roku.